Karol Nawrocki na Jasnej Górze w jednym z, w jednej z auli, w jednym z pomieszczeń miał spotkanie ze środowiskiem kibicowskim, no bo tego w ogóle dotyczyło spotkanie na Jasnej Górze, no i tam słyszeliśmy skandowanie raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę. No właśnie, czy według pani to jest coś, co pomoże Karolowi Nawrockiemu, czy przeszkodzi mu w pozyskiwaniu nowych głosów?
Z pewnością to jest problem. Dla mnie również, bo Kościół jest mi bliski i mam wrażenie, że dochodzi do takiej sytuacji, z którą mieliśmy do czynienia przez osiem ostatnich lat. Nie ma refleksji. Jasna Góra to nie miejsce na skandowanie takich haseł, ale to nie miejsce na prowadzenie kampanii wyborczej czy prekampanii wyborczej. I jeżeli słyszymy w tych jakichś pierwszych informacjach, że miało tam dojść do historycznego wykładu, który miał poprowadzić prezes Instytutu Pamięci Narodowej, no to ten prezes Instytutu Pamięci Narodowej przedstawia się obecnym na tym spotkaniu jako kandydat na prezydenta. Także no, to jest albo wprowadzenie w błąd organizatorów tego spotkania przez Karola Nawrockiego, albo celowe właśnie przygotowanie takiego wydarzenia w tamtym miejscu, na co ja jako osoba wierząca się nie godzę i oczekuję, że episkopat w tym temacie wyda oświadczenie i nie będziemy mieli sytuacji, w której Kościół będzie włączał się w wyborczą walkę jednego kandydata.